Siemano wszystkim. Mako z tej strony. Postawiłem dzisiaj na nockę. Jeden z pierwszych kontenerów. Mamy, słuchajcie, paczka żelek była. Nie wiem, nie mogę sprawdzić daty ważności, ale cała. Paczka figurki korzenne, też całe. Kawałek aluminium i Battlefield trójka na PS3. Myślałem, że jest Battlefield, chciałem sprawdzić, a tu taka niespodzianka jest. Battlefield w super stanie. Patrzcie. I do tego jeszcze Modern Warfare 2. <laughs> Także dwie gierki w jednym. Fajnie. Pakuję i lecimy dalej. O, cześć. Mogę cię widzom pokazać? Chodź, pokaż się widzom. Pokaż się, ładny Jerzyku. No chodź, Jerzuś. Pokaż się i spadam, nie będę cię straszył. Masz swoją misję. No pokaż się, ty waki. Wstydzisz się, czy co? No. Mordzieczka malutka. Taki jeżur. Leć, leć. Powiedzcie, o co w tym wszystkim chodzi. O co w tym wszystkim chodzi? Jakiś kula. Nie biorę tego, nie? Ja nie wiem. I witam wszystkich. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Patrzcie, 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 co tutaj się dzieje. Normalnie gitara, tylko połamana. I normalnie tutaj jakieś kibelki, prawda? Ale to jest najlepsze. Skarb kaset wideo, normalnie skarb kaset wideo, ludzie. Patrzcie, Cinderella. Cinderella, to wszystko na podsumowaniu wam pokażę, prawda? Wszystko wam pokażę na podsumowaniu. Sushi, struch i takie rzeczy, tu nic więcej. Patrzcie, tu co jest? Patrzcie, jaka stara, fajna szafa w ogóle. Ale mega, mega, mega stara szafka. Coś takiego. I tutaj patrzcie, już nie wiem, chyba tych talerzy na pewno nie będę brał tych talerzy, tułowice, nie? Stare tułowice. Nie wiem, nie będę brał tych talerzy. Patrzcie, ile porcelany z tułowic. Nie będę tego brał. Dobre talerze. Jeszcze jeden. Ale mnie interesują te kubeczki, wiecie? Takie kubeczki są. To jest kilka sztuk tych kubeczków tu. Widziałem. Jeszcze jeden tu. Są w dobrym stanie. Nie więcej. Także ja bieli kubeczki. Wszystko. Tylko cztery byli? Cztery kubeczki, dobra. Co to za ramka tam jest?
Taki obrazek jakiś. Ja biorę kubeczki. I jeszcze te bajki. Te bajki bierzemy, nie? Coś takiego. I lecimy. Lecimy dalej. O. Od razu, żeby nie było podsumowań. Sleeping Beauty. Śpiąca królewna. Piotruś Pan. Basil, Mały Detektyw. Mój brat niedźwiedź. Wszystkie pełne oczywiście, żeby nie było. Mój brat niedźwiedź. Cinderella. O, koziołek matołek. Suzy. Fajny, fajny strzał bajeczek. Następny koziołek matołek. I tajemnicza szczurza, tajemnicza jaszczurzy skały, prawda? Tajemnica. Nie, z hologramami one są fajne te bajki. Powiem wam. Dobra, pakujemy to. A kubeczki takie. Fajne. Taka miejscóweczka. I zaglądamy do szkła. Ja już zajrzałem. I patrzcie. Zrobimy to komisyjnie. Tu jeden już potłuczony widzę, no nie? Ale ten może uchowamy. O, elegancko. Dobra, jest jeden. Odłóżmy go. O, ale pachnie ogórkami. Bo tu ktoś ogórki wyrzucił, wiecie, i tam widziałem na spodzie jest kufel jeden. Ale pierw dojdźmy do niego. A wy mi powiedzcie, czy takie kufle z 2012 roku UEFA, Ukraina, Polska są jakieś kolekcjonerskie, czy też nie. I jeszcze mam taki kufel tu był. Co to jest? Pilsnera ładny. To fajny. To może ktoś kufle zbiera. Weźmiemy. A ten jest kufel? Po ty. Faksa. Rok 2000. Sztosowny kufel wielki. Weźmy go. Kto to będzie niósł te kufle, kurka wodna? Kto to będzie niósł te kufle? Nie. Powiedzcie, że tam już nic nie będzie. Jakieś kieliszki z autkami.
Ja chcę ten, powiedzcie, żeby chociaż ten, o, ten był fajny, kurde. Z piłką brazylijską, kurde, ale zbity. Powiedzcie, że to będzie całe. Jest całe, patrzcie, jeszcze pajęczyny. Fajne, fajne. Fajny kufelek wam powiem. Ładny. Taka już by była nasza kolekcja kufli. Coś jeszcze tu jest, widzicie? Jak będzie, to wam powiem, żeby nie przeciągać. I takie coś udało mi się uratować, zobaczcie. Euro, Pilsner, Faxe, ten. Taki jeszcze był. 20 jarę czegoś. Oktoberfest. 200 lat Oktoberfest. 2010. Jakiś kolekcjonerski może. Taki kieliszek. No zabiorę te kufle. Pakuję. Tutaj taka miejscówka. Już druga w nocy i taka piękna lampa PRL, ale nie bierz jej, nie bierzemy. Ale coś takiego. Taka lampa PRL-u. Przyjrzyjcie się. Nie bierzemy jej. Lecimy dalej. Tutaj taka nocna miejscowa. Trzecia czy druga. Mamy rower. Patrzcie, rower. Zakurzony, tylko że bez siodełka. Tu takie mamy, o. Coś takiego. A rower hula bez zarzutów. Tylko potrzeba siodełka. Fajny rower. Ha, tu taka miejscóweczka. Kontener szklany. A ja dojrzałem coś takiego. To muszę to podźwignąć, podjąć. Podejmiemy to ładnie. Co to jest? Więcej tego? Lublana. Kij z tą Lublaną nie bierzemy. Bierzemy to tylko, to ładne, wiecie? To jest korona. Fajna fajne talerzyki. O, dobra, bierz to. Biorę to. Ja mówię, a nie nagrywam jakieś kurde o zegarki, no nie. Jakieś, wiecie, te Mirosławice, to już mam tego tyle, że masakra, powiem wam. Mirosławice, Mirosławice, Mirosławice. Tu już chciałem otworzyć, nagrywać, wiecie, bo taki wyskoczył, o taki jakiś Przedmiot, że może być depozyt, patrzcie. Wazonik. Taki fajny. Tam już widzę też, patrzcie, leży. O, ale to plastik jest. Patrzcie, jak wychodzi. Do kompletu. Co tu ciekawego jeszcze jest? O, jest, patrzcie ty. Tu mogą być rzeczy, jakieś cukiernice. Tu mogą być rzeczy, patrzcie, o. Dalej Mirosławice. Dalej co mamy? Tu mamy pokrywki do tego chyba. Jednego. O. Jest do drugiego. Jest do trzeciego, patrzcie, do wszystkiego. Dole jeszcze brakuje, średniego dzbanka brakuje. Mam nadzieję, że go odnajdziemy. Zaraz zobaczymy, bo tu się wysypują różne rzeczy. Coś będzie ciekawego, to wam pokażę. Patrzcie, jaka nocna miejscówka. Już prawie czwarta jest. Trzecia, po trzeciej. Ja tutaj znalazłem taką miejscówkę, gdzie są głośniki. Ale pisze Made in Germany, no nie? Więc chyba nie są takie złe. M-Audio, dwa głośniki. Są takie głośniki. Tu już wziąłem i zrobiłem makaron. Bo było trochę makaronu, trochę takiego fajnego kabelka. Fajnie, dużo jest tej mieczki tam. Także tu makaron. I nic, i bym nawet tego nie nagrywał, prawda? Bym nawet tego nie nagrywał, ale tu patrzyłem. Mikrowela leżała. Słuchajcie, klawiatury. I tak patrzyłem sobie, chciałem sobie zajrzeć tutaj. I uradowane moje oczy, co ujrzały? Patrzcie. Kurde. Stary. Normalnie jaka bateria. Jaka duża bateria. Patrzcie. Patrzcie dosłownie. Jaki kurde sztosior. Miazga bez trzymanki. Pozamiatane. Tu jest 3 kilo normalnie. To jest ta wielka bateria, patrzcie. Patrzcie, jaka wielgaśna. Masakra. Patrzcie, bo nie będzie podsumowania. Masakra. Tu jest 3-4 kilo. Gigantyczna, Pierion. Z tego kontenera jeszcze więcej makaronu wyleciało. Patrzcie, jeszcze makaronu więcej. Także bierzemy ten makaron. I co? Skrzynki Parside'a lubicie? Skrzyneczki Parside'a takie. Szkoda, że nie ma nic w środku. Ale dwie takie skrzyneczki są Parside'a nowe. Nie wiem, to jakaś była wiertarka czy narzędzia. Dwie takie skrzynki, ale ja tylko biorę makaron i lecimy. Tak, kochani moi.
3:44. Wracamy. A, czekamy na dyliżans. Tam już jest dyliżans, zaraz przyjedzie. Czekamy, czekamy jeszcze. Normalnie zajechany jestem jak czołg dosłownie. <laughs> Ale tak ma być. Patrzcie, jakie bloki, bloki osiedla dosłownie. A teraz jesteśmy po drugiej stronie szyby w dyliżansie. A, już mamy rano. Lecimy tym dyliżansem nocnym, dosłownie lecimy. A, lecimy, lecimy na podsumowanie. Witam wszystkich, Mako z tej strony i zapraszam na podsumowanko nocki. Robimy to już, jest 13 godzina, niedziela. To nie byłem w stanie już w nocy, długo czekałem na ten dyliżans, nie byłem w stanie tego podsumować w nocy. No ale polecimy od rana. Takie skrócone, okrojone podsumowanie, ponieważ no część rzeczy już tam odniosłem na ten jeden magazyn. Te gry tam były, te wideo, prawda, co tam jeszcze było. A tutaj to, co z następnych etapów mi się przyniosłem, to Wam po prostu pokażę w skróconym podsumowaniu. Tamto parę, o, albo tamte malutkie takie, pamiętacie te, to też są, tylko widzieliście na magazynie. Zachowałem te kość słoniowa, dwie te, ale tego to już jest dużo. Zachowałem to. Chciałem w podsumowaniu tylko pokazać Wam ogólnie ilościowo, ile makaronu podczas nocy, no bo głównie noc była, powiem Wam, makaronowa chyba i ja wkręciłem się w ten makaron, patrzcie ile makaronu dosłownie z nocki. No fajnie, fajnie. Może pół kilo będzie, nie? Jak myślicie, pół kilo będzie, ale najlepsze ta bateria, normalnie ważyłem ją, sztos, 3 kilosy centralnie, 2900, prawda? Masakra. Kawał mosiądzu, także tutaj już jest 55 zł, pół kilo 15, także to już jest 70 zł. Fajnie. No i to, co nie widzieliście w całości na filmie, teraz chcę Wam zaprezentować po przemyciu, czyli te piękne do kuchni, na rzeczy kuchenne, pojemniki, fajanse. Zobaczcie, wyczyściłem je. Fajne owocki, fajne owocki, fajne owoce, tutaj takie 3D. Fajny to jest ten motyw 3D tutaj w tym. No i co? Jest jeszcze średni. Jest jeszcze wańki stańki, dosłownie. Wańki stańki.
Takie kurde. I mini, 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 mini. Mini, mini. Także takie rzeczy wpadły. No nie zbieram takich rzeczy, ale niewątpliwie bardzo ładne. No i te dwie półmiski, tak? Nie wiem co to. Dalej jeszcze nockę odczuwam, ale jest to porcelana. Fabryka porcelany Książ. Ty, to jest książa normalnie. Fabryka porcelany Książ. Takiego jeszcze nie mam. Myślałem, że to jest komplet, ale na tym nie pisze, że to jest książ. Patrz. Na tym pisze, że to jest korona. Korona Made in Poland. No ale to musi być z książa. Z zamku Książ, tak? Jak myślicie? Co to jest ta fabryka porcelany Książ? No i co? Tam gierki są. Jakiejś rewelacji nie było. Bo widzicie, no na przykład ostatnio ten rower, te pisma, patrzcie, no to niepozorny taki, niepozorny strzał warty gdzieś na wycenę z 500 zł i ten rower jeszcze, prawda, tamten. No a tutaj to głównie złomowo było, także wam powiem, o co chodzi tak szybko jeszcze. Patrzcie, jak to zabieram. Dlaczego ja się w te baterie wkręciłem, no nie? Bo to zabieram. Psy witację plosę. O. Sogunku. Sogunek. I to, patrzcie. Odkładam tutaj. To odkładam. Tu będzie o tym w odcinku, bo robię odcinek o tej mojej pracowni całej. Patrzcie, tu robię ten kabel. Tu są, patrzcie, wszystkie baterie. Patrzcie, ile baterii dosłownie. Zbieramy te baterie, a to niewiele czasu minęło od tamtego złomu brania, ale to jest sztos bateria dosłownie. Patrzcie, ile mosiądzu tu będzie z 15 kilo. No, tutaj się odkładają, tutaj dalej makaron, bo makaron jest przerabiany na takie kule makaronowe, rozumiecie? I tych kul tam już mam trochę, robię te kule makaronowe miedziane, no i trochę jest, i tak działam sobie. I tak jeszcze w międzyczasie sobie tak działam, także będzie o tym w odcinku. No i co? Szogunek się z wszystkimi wita. A ty to pieszczoszki są małe. To są pieszczoszki małe. Patrz, jakie to pieszczocha. Tak on się nastawia. O. Patrz, jak on się nastawia. Dobra, trzymajcie się do następnego. Zdrowia dla wszystkich. Spokojnej niedzieli i całego tygodnia. Trzymajcie się. Pa.